Bardzo dużo miejsca przed sceną. Zapraszamy do nas, naprawdę zapraszamy do nas.
Jeszcze piękniejszym dodatkiem w tej gminie Ślemień jest taka prawie dla mnie wschodząca gwiazda, która...
Zapraszamy panią wójt gminy Ślemień, panią Małgorzatę Pępek.
Pępek.
Jest mi niezmiernie miło, że dojechały do nas media. Widzę, że jest Radio Bielsko, Telewizja Bielsko, również widzę pana Józefa Pszczółkę z dwutygodnika Nad Sołą i Koszarawą. Uważam pożegnanie lata w Ślemieniu za otwarte.
Że I love you.
Twój Rottweiler na mój widok wpadł w szał.
To, że pani patrzy tylko na mnie. Bardzo pani dziękuję. Przepraszam, że na chwilę muszę zejść. Zaraz wracam.
Pani aż tak źle widzi. Co? No co? No wyście zrozumieli, jak jŏ gŏdoł do wŏs po angielsku? Thank you very much. A co znaczy thank you very much?
Skąd państwo jesteście?
Z Jastrzębia.
Z Jastrzębia aż? To co robicie tutaj w Ślemieniu?
No tutaj jesteśmy zameldowani, tutaj będziemy mieszkać.
Podstawili mu tako małolata, podstawili i panu Romanowi od razu coś nie pasowało, jak się rozebrała. Od razu. Mało, chudo, niekudłato, żebra wyciskało, plaskato. I ôn sie nawet jōm zapytoł: „Dziewczynko, ile ty masz lat?” Ôna powiedziała: „13”. Gŏdŏ: „Ile? 13? To sie ubieraj i do domu”. A ôna ponoć powiedziała: „A co pan przesądny?”
Wy gdzie mieszkacie, dziewczynki?
W Ślemieniu.
W Koconiu. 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 W Koconiu.
Z Czechowic.
Ze Ślemienia.
Jesteśmy.
Ze Ślemienia.
Kibicujecie Adamkowi?
No niestety.
Nie interesuję się boksem.
A, no ale to przecież wasz ziomal, że tak powiem, nie?
No, gdyby był naszym prawdziwym przyjacielem, to byśmy nie musieli za to płacić.
Aha, aha, no ale w telewizji za darmo.
No cóż, chciałyśmy być na Irze.
Wolimy muzykę.
Okej, a powiedzcie w takim razie, to co, czekacie na Irę, tak?
Oczywiście.
A Blendersi są młodsi.
No, Raczej.
I jesteście ze Ślemienia, czy z której miejscowości?
Ze Ślemienia.
I tutaj jesteście pierwszy raz na pożegnaniu lata, czy któryś z kolei raz?
Drugi raz. W tamtym roku była Doda, to teraz Ira, prawda? To stopniowo chodzimy <laughs> na każdy.
Dobrze, a powiedzcie mi, kibicujecie Adamkowi?
Tak, oczywiście. Tak.
Dzisiaj ogromne święto u nas, pożegnanie lata w Ślemieniu.
A czy to już jest, czy to jest pierwsza tego typu impreza, czy to już któraś z rzędu?
Zdecydowaliśmy, że pożegnanie lata w gminie Ślemień będzie cykliczną imprezą i co roku będzie się odbywać. No, jest to dopiero drugi raz, po raz drugi. Natomiast jestem przekonana, że wszyscy będą się świetnie bawić i będziemy co roku starać się, aby pożegnanie lata w Ślemieniu się odbyło.
Witam, witam, panie Poloczek. Witam, jak to, no, respondek. Nie szkodzi, ja bardzo was lubię, pana też. Ja też na pana głosowałem w tym tańcu na lodzie. Jak to, no, na lodzie to mało co nie zostałem, proszę pana, ale ja pana karierę obserwuję od zawsze. Ja pamiętam, jak pan grałeś w tym serialu Kryminalni. Ja go no rzeczywiście, pani nie wierzy, grałem, normalnie grałem. Ja mu go no tak, no to pan mówi dobrze, a on mi go no przecież oglądałem, psa pan grałeś.
Co można robić w Ślemieniu?
Jej, no spokojna, mała taka mieścinka.
No, oaza jakiegoś spokoju, można odpocząć. Jeżeli polecamy właśnie, jeżeli ktoś chce na przykład na jakiś weekend przyjechać, to tak, opłaca się.
A poszaleć?
Też można.
Tak, tak, no tak.
Można też.
Można.
Gdzie można poszaleć w Ślemieniu?
A to chyba takie raczej indywidualne imprezy jakieś.
Jakieś domówki czy coś w tym stylu.
Ogólnie przyjechaliśmy zobaczyć, jak to tutaj wygląda. Nie byliśmy jeszcze tutaj nigdy. Postanowiliśmy, że przyjedziemy.
Bo fajna impreza, w tamtym roku też byliśmy.
Atrakcji jest bardzo dużo. Właśnie słychać kabaret Rak. Później będą Blendersi, a później oczywiście gwiazda wieczoru, zespół Ira, a jeszcze nie obędzie się również bez fajerwerków.
Nie, nie jesteśmy ze Ślemienia. Jesteśmy z Katowic i z Mikołowa.
Bo czekamy na zespół Irę.
Aha, czyli na Irę przyjechaliście, tak?
Tak, jesteśmy fankami.